Dzisiejszą recenzją otwieramy róg obfitości, jakim jest Studio Series osiemdziesiąt sześć. Dla niewtajemniczonych Studio Series osiemdziesiąt sześć jest to odłam linii Studio Series poświęcony postaciom z filmu Transformers The Movie, czyli najbardziej legendarnej produkcji związanej z Transformerami i mojego osobistego faworyta, jeżeli chodzi o całą markę. Ponieważ ma ona tak ważne miejsce w sercach fanów, doczekała się własnej podlinii i mimo że często jest w jakiś sposób inspirowana w różnych mediach, to ta podlinia koncentruje się dokładnie na tym, żeby jak najlepiej oddać bohaterów z tego filmu. No i kimże lepiej mógłbym rozpocząć tę recenzję, jeżeli nie Hot Rodem, moją ulubioną postacią z pierwszej generacji i jednocześnie głównym bohaterem filmu Transformers The Movie. Recenzowany model został mi udostępniony dzięki życzliwości Hasbro Polska, za co bardzo dziękuję. Te oraz inne figurki mogliście zobaczyć w moim ostatnim unboxingu, gdzie pokazywałem również Transformery z linii Kingdom oraz Buzzworthy Bumblebee, które też są świetne, więc zapraszam was, żebyście zobaczyli też ten film. Hot Rod to bohater, który budzi bardzo wiele emocji w fandomie. Po części dlatego, że wiele osób uważa, że to on jest odpowiedzialny za śmierć Optimusa, co jest trochę naciągane, ale ponieważ zastąpił tego Optimusa, no to wiele osób nieszczególnie pozytywnie się na jego temat wypowiada. Natomiast ja zawsze tę postać lubiłem i zawsze mi się podobał jej design, zawsze mi się podobał jej charakter i dlatego też zawsze budziła moją sympatię. Niestety Hot Rod nigdy nie miał szczęścia do figurek i przez lata dostawaliśmy słabe modele, które nijak nie wyglądały jak ten Transformer ani w trybie robota, ani w trybie pojazdu, a jeżeli już jakoś w miarę wyglądały, to były tak nieprzyjemne w transformacji, że to była żadna frajda. Nawet zmniejszony Masterpiece, druga wersja, która miała być trochę prostsza i bardziej w skali, miał klatę płaską jak stół, jakieś dziwaczne proporcje, ogromny garb, pół samochodu było zresztą na jego plecach. No i któregoś dnia pojawia się Studio Series osiemdziesiąt sześć. Po pierwszych renderach, po pierwszych recenzjach już byłem bardzo zainteresowany i bardzo cieszę się, że ten model trafił w moje ręce. Zanim przejdziemy do samej figurki, kilka słów o opakowaniu. I tak jak widzicie, nawiązuje bardzo mocno do poprzednich Studio Series. Mamy postać, mamy nazwę Studio Series, Autobot Hot Rod, logo Transformerów, Takara Tomy, na górze Transformers The Movie, na boku mamy jeden rysunek Hot Roda, z tyłu zdjęcia samej figurki oraz dioramki, którą pokażę wam za chwilę, dwadzieścia dziewięć kroków. Z drugiej strony drugi bok Hot Roda, numer osiemdziesiąt sześć zero cztery. Cała linia Studio Series osiemdziesiąt sześć ma numer osiemdziesiąt sześć i swoje podnumerki, więc jest to ewidentnie spin-off tak naprawdę głównej linii. Natomiast jak widzicie, jest to dosyć podobna stylistyka do tego, co mieliśmy przy okazji normalnych Studio Series. Natomiast w samym pudełku znajduje się również ta fajna mini dioramka. Znów podobne coś do tego, co mieliśmy w poprzednich Studio Series. Pokazywałem wam już ją przy okazji unboxingu, dlatego teraz jeszcze tylko kilka słów. Znowu Studio Series osiemdziesiąt sześć numer cztery. Mamy logo Transformers The Movie, jak widzicie na dole. No i tło, które jest ewidentnie wnętrzem Unicrona z tej chwili, kiedy Hot Rod rozjaśnił naszą najczarniejszą godzinę. Oczywiście możecie wstawić Hot Roda tutaj zarówno w trybie robota, jak i w trybie pojazdu, natomiast myślę, że w trybie robota będzie trochę bardziej imponujący. Jak widzicie, Hot Rod, który zawsze był takim młodzikiem, e, dosyć narwanym, Idealnie jest oddany w trybie pojazdu. Ten tryb pojazdu jest bardzo nietypowy w stosunku do wcześniejszych Transformerów. Wcześniej to były jednak modele mocno bazujące na prawdziwych ziemskich samochodach. Natomiast przy okazji Transformers The Movie pojawiło się kilka aut, które no ewidentnie miały do nich nie nawiązywać, miały być autorskie. I tak samo Kup był jaką powiedzmy ciężarówką, tak Hot Rod miał być sportowym autem przyszłości. No i rzeczywiście jest to fajna autorska wizja. To, co rzuca się w oczy, kiedy na niego spojrzycie, ogromny spoiler, który jest niesamowicie niepraktyczny. E, otwierana cała kabina przeszklona, która również pewnie nie byłaby zbyt praktyczna w codziennym użytkowaniu, ale to nie o to chodzi. Hot Rod miał być sportowym autem i jako sportowe auto świetnie ten klimat oddaje. Jak widzicie, model jest relatywnie nieduży, dosyć mocno skompresowany, natomiast bardzo ładny. Poza tymi wystającymi z tyłu nogami, które na upartego mogły być nawet jakimiś turbinami, jeżeli się uprzeć, to właściwie nic tej figurki nie psuje. Jest dosyć czysta, jest ładnie poukładana, nie ma jakichś większych szczelin. Jedyne takie elementy, które troszkę gorzej się spasowują, to te tutaj zaczepy, które wchodzą w ramiona trybu robota. Jak widzicie, one nieco sprężynują. Widziałem, że część osób robiła już jakieś mody, które troszkę lepiej utrzymują te elementy, natomiast no jest to powiedzmy największa szczelina w całym modelu, ale wciąż na tyle niewielka, że raczej nie powinna zepsuć wam frajdy. To, co może niektórych troszkę zawieść, nie otwiera się ta szyba, więc nie możemy tam wsadzić niczego, chociaż pewnie byłoby i tak ciężko, bo jak zobaczycie, w środku jest głowa Hot Roda. W sumie takie trochę nawiązanie do animków, bo tam również ta głowa była widoczna. Pod spodem też jest dosyć czysto, chociaż no nie ukryjemy, że to jest robot. Ewidentnie druga klata, czyli coś, o co pewnie wiele osób będzie miało pretensje. Ja osobiście nie mam. Uważam, że akurat ta klatka piersiowa wygląda znacznie lepiej, niż gdy próbowali wykorzystać tę i w mojej opinii nigdy nie wyglądałoby to tak samo dobrze, więc ja akurat o to pretensji nie mam. Natomiast poza tym model dosyć czysty. Transformacja też, jak widzicie, nie będzie zbyt skomplikowana, bo wszystko jest właściwie widoczne. I kiedy patrzymy na tę figurkę, widzicie, trzyma się ona bardzo solidnie, nic się nie rozjeżdża. Eee, mamy troszkę pomalowanych elementów, mamy pomalowane koła, mamy pomalowane na srebrno rury, które wyglądają bardzo dobrze, mamy silnik pomalowany, mamy charakterystyczne dla Hot Roda płomienie, światła pomalowane na pomarańczowo, tutaj nawet te pomarańczowe małe elementy, więc farby jest dosyć sporo. To, co jest dosyć kontrowersyjne, to to, że ta figurka to teoretycznie jest Voyager, chociaż tak naprawdę jest rozmiaru typowego Deluxa. Voyagerem jest dlatego, że ma trochę akcesoriów i no chcieli ten price point podnieść, natomiast zważywszy na to, że jest to tak dobra figurka, to jestem skłonny przymknąć oko na to, że jest droższa i sprzedawana jako Voyager. No bo czekałem tyle lat na dobrego Hot Roda, że mogę im wybaczyć tę wyższą cenę. Jak widzicie, sam model, jak już mówiłem, jest bardzo ładnie skompresowany, ładnie jeździ po stole, więc nie ma problemu, widzicie, kółeczka dobrze śmigają. Fajnie, że te zaczepy kółeczek są zrobione do środka, a nie na zewnątrz, jak było w niektórych modelach ostatnio, więc to mi się też podoba. Jeżeli chcielibyście trochę bardziej podrasować tego swojego Transformera, no to macie taką możliwość za pomocą jednych z dodatków, które są w zestawie razem z tą figurką. I tak mamy na przykład specjalne efekty zarezerwowane właśnie dla tej figurki. Jak widzicie, takie Trochę jakby błyskawica, ale to mają być chyba niebieskie płomienie. I te niebieskie płomienie możemy wpiąć właśnie w rury wydechowe. Jak widzicie, jeżeli wepniemy w ten sposób, to uzyskujemy taki efekt ognia wylatującego z rur wydechowych, co w mojej opinii wygląda bardzo fajnie. Natomiast nie jest to jedyne akcesorium, które dodaliśmy do tej figurki. Na razie skupię się na tych, które możecie wykorzystać w trybie pojazdu, bo jest ich trochę więcej też. Mamy dwie giwerki. Z tych oczywiście głównie będziemy korzystali w trybie robota. Natomiast jeżeli chcielibyście, możecie je zamontować. Czy to na silniku, proszę bardzo, czy też na dachu. Efekt jest ten sam, więc może nasz Hot Rod być trochę bardziej dozbrojony. I przypominają mi one trochę Target Mastera Hot Roda, e, Offshota. Bo mniej więcej w taki sposób to wygląda, kiedy faktycznie je wypniemy. On też takie podwójne rury miał, więc jest taki efekt. Ja nie jestem fanem obklejania trybów pojazdów bronią, więc u mnie to się nigdy nie przyda. Natomiast jeżeli byście chcieli, macie taką możliwość. Sama broń jest bardzo ładnie pomalowana, jak widzicie, na srebrno, więc jest wykonana z czerwonego plastiku, ale całe uzbrojenie jest pomalowane srebrną farbą. To są, co ciekawe, dwa różne moldy, więc jak przyjrzycie się, to nie jest ta sama broń. Mogli pójść na łatwiznę i zrobić dwie takie same, natomiast są dwie inne. One nawiązują swoim designem do pistoletów z zabawki, ponieważ w oryginalnym filmie Hot Rod nie używał za bardzo broni, jedynie używał właśnie tych swoich rur wydechowych, natomiast pistolety pojawiały się w zabawkach i dlatego do tych zabawek nawiązują. Jak widzicie, sam tryb pojazdu jest bardzo fajny i po raz pierwszy myślę, że wygląda tak, jak Hot Rod powinien wyglądać, bo zawsze coś z tymi proporcjami w tych figurkach było tak nie do końca. Ten myślę, że wygląda bardzo dobrze. Jedyna jego wada, ten żółty element, który trochę kuje. Szkoda, że nie jest wykonany z takiego samego czerwonego plastiku jak cała reszta, wtedy byłby bardziej spójny. Nie jestem pewien, dlaczego zdecydowali się na taki element. Może ten, ten żółty materiał jest troszkę wytrzymalszy i może dlatego postanowili pójść w tym kierunku, a nie w innym. Natomiast troszkę razi i, i czuję się, że no jest to nieco inny odcień. Ale z drugiej strony, ponieważ wszystko jest w tych pomarańczach, takich czerwieniach, różach, taki różowawy ten kolor, jest ciężko powiedzieć właściwie, jaki to jest odcień, to wciąż zgrywa się on w miarę z tą kolorystyką, więc nie jest to na przykład zielony kolor, który do niczego by nie pasował. No dobrze, porównajmy Hot Roda z kilkoma innymi figurkami, a potem przekonajmy się, jak wygląda jego transformacja. Siege Sideswipe, Earthrise Optimus Prime, Buzzworthy World War Two Bumblebee, Kingdom Black Arachnia, Kingdom Optimus Primal, Kingdom Cyclonus, Masterpiece Hot Rod w wersji dwa zero, Classics Hot Rod, Power of the Primes Hot Rod, Titans Return Hot Rod i na koniec Pluszowy Lisek oraz lampka rowerowa. Bezpieczeństwo przede wszystkim. Transformacja Hot Roda nie jest najprostsza, ale jest bardzo intuicyjna. Nogi transformują się dosyć łatwo, zawijając się bardzo fajnie do środka i wypełniając zewnętrzne elementy. Natomiast ciekawa jest klatka piersiowa, która składa się do wnętrza robota i jednocześnie uwalnia tę prawdziwą faktycznie dla trybu robota.
I jakże piękny jest to robot. Spójrzcie na niego. Z każdej strony jest bardzo czysty. Nic na tej figurce tak naprawdę nie zaśmieca tej bryły. Jest bardzo elegancko zrobiony, bardzo porządnie. I pierwsze wrażenie jest takie, że jest naprawdę solidna figurka. Spójrzcie. Bardzo solidnie. Naprawdę musieliśmy aż tyle lat czekać, żeby dostać Hot Roda, który będzie radził sobie z tym trybem robota tak jak ta figurka. No to jest niesamowite, jak wielkim postępem jest ten Hot Rod w stosunku do właściwie każdego innego, którego widzieliśmy wcześniej. Co ważne, nie ma na nim żadnych wydrążeń. Jedyne, które są, to są tak naprawdę wydrążenia wynikłe z transformacji i to mi się naprawdę podoba. Po transformacji widzicie, że pojawiło się trochę nowych kolorów. Mamy klatkę piersiową, która, jak już mówiłem, jest sztuczną klatą, więc ta oryginalna jest zamontowana gdzieś tam za plecami. Tutaj mamy nowe światła, które są zrobione, nowy płomień, nowe logo Autobotów, nogi. Znów pojawił się ten żółty plastik, jest, jak widzicie, w kolanach i jest w udach. I spodziewam się właśnie, tak jak mówiłem wcześniej, że jest to dlatego, że jest to mocniejszy element. Zobaczcie, że jest też dodatkowo w ramionach schowany. Więc spodziewam się, że właśnie stąd wynika ta różnica. Bardzo ciekawie wypada ten front nóg. Na filmie on może wyglądać taki szarawy, natomiast bardziej to jest taki bardzo ciemny fiolet, taki może bardzo ciemny róż. Ciężko powiedzieć, jaki to jest kolor. Bardzo podobny do tego, co było w animacji, więc na pewno ewidentnie dopasowywali go pod tym kątem. Ten pomarańczowy element, który widzieliście w trybie pojazdu, przeszczepiony na ręce, żeby wyglądał bardzo fajnie. Ciekawa rzecz, która dzieje się z rurami wydechowymi. Jak widzicie, połowa tych rur została, druga połowa schowana jest wewnątrz łydek. Pojawił się również port, jak widzicie, na podstawkę, więc jeżeli chcielibyście wyczesać jakieś bardziej szalone pozy, tę podstawkę możecie tutaj spokojnie zamontować. Jedyny tak naprawdę minus, który ja widzę w moim egzemplarzu, to to, że ten element jakoś się nie chce dopinać. Coś mi strasznie sprężynuje. Nawet jak go wepnę na chwilę, to on cały czas mi się wysuwa. Co ciekawe, tylko z tej strony. Z drugiej trzyma się już dobrze, jak go wepniecie. Widzicie? Nie wiem, skąd to się bierze. Możliwe, że znowu jakiś element wymaga, żeby odrobinkę go spiłować i wtedy już sprężynował nie będzie. Natomiast całość wygląda bardzo dobrze. Głowa to typowy Hot Rod. Oddaje wszystkie jego cechy i jest taka delikatna. Jest troszkę inna niż to, co widzieliśmy wcześniej w Masterpiece, więc wydaje mi się, że jest to całkowicie nowy mold, nie próbowali go recyklingować. Ciekawe jest to, że jest pokryta błyszczącą farbą, więc bardzo mocno odbija światło. Na żywo tego tak bardzo nie widać, natomiast w moim oświetleniu faktycznie rzuca się to w oczy. Macie bardzo ładnie pomalowane na niebiesko oczy, co również mi się bardzo podoba, oraz pomalowaną na srebrną górę. Jeżeli przyjrzycie się, zauważycie, że te y, czerwone elementy tutaj są też pomalowane inną farbą, więc mamy właściwie niemalowany kask i te czerwone, ciemne elementy, które znów nawiązują do tego, jak wygląda w Transformers The Movie. Często pomijany jest ten element, więc cieszę się, że tutaj faktycznie dostał farbę. Sama głowa to jedno, ale doczekaliśmy się tutaj również fajnego gimmicku, który coraz częściej pojawia się w figurach Hot Roda, zwłaszcza tych trochę wyższej półki. Więc jeżeli otworzymy tę głowę, to widzicie, mamy tutaj schowany wizjer, który Widzieliście w Transformers The Movie. Więc jeżeli chcielibyście otworzyć scenę, w której Hot Rod patrzy na prom, który wlatuje do miasta Autobotów, no to możecie teraz to zrobić. Bardzo, bardzo dobrze to wygląda. Jedna uwaga, jak będziecie składać go z powrotem, nie składajcie tego wizjera do samego końca, bo wtedy zakładając kask możecie go łamać. Przesuńcie go delikatnie i przy zakładaniu kasku on sam się zsunie na dół. Zwróćcie to uwagę, bo mam wrażenie, że możecie dosyć łatwo go uszkodzić, jeżeli nie będziecie tutaj wystarczająco uważni. Natomiast głowa i w tym trybie z maską, i w trybie bez niej wygląda po prostu świetnie. Rzućmy okiem na akcesoria. O dwóch z nich wam już powiedziałem, są to oczywiście te blastery Hot Roda. I tak jak mógł je trzymać w trybie pojazdu, tak samo możemy je również wpiąć tutaj w plecy, więc, więc może cały czas mieć je przechowywane, jak widzicie. Co jest bardzo fajną opcją, jeżeli nie wiedzielibyście, jak je wykorzystać. Mamy tutaj długie porty na nogach i na stopach swoją drogą na dole też, więc jeżeli chcielibyście wykorzystać efekty z Siege na przykład jakiegoś latania, to moglibyście je wpiąć, czy, czy może jakieś nogi z innych figurek. A na upartego możecie nawet schować tę broń w tych otworach i mieć jakiś kolejny sposób na jej przechowywanie, chociaż mi osobiście za bardzo się to nie podoba. E, oczywiście możecie je włożyć spokojnie w dłonie figurki, dłonie otwierane dajmy, ale są tak wyprofilowane, że nawet z otwartymi palcami je trzymają, bo tak naprawdę mają większość pięciomilimetrowego pega. I spokojnie Hot Rod tę broń trzyma i może z niej strzelać. Obydwie działają tak samo. Tak więc tutaj duży plus. Oczywiście możemy też wykorzystać efekty z trybu pojazdu, które wam pokazywałem, czyli te efekty płomieni. I o ile wcześniej wpinały się w tył, który jest schowany teraz w łydkach, o tyle teraz możemy go wpiąć w przód i możemy uzyskać bardzo podobny efekt, jak widzicie. Więc znów efekt strzelania, tak jak miało to miejsce w Transformers The Movie, może być jak najbardziej tutaj odtworzony i wygląda to bardzo naturalnie. Mamy również dwa akcesoria, które są wkomponowane w figurkę. Pierwsze z nich to ta spawarka, którą miał w filmie, którą składał Kapa. Widzicie, otwieramy dłoń, obracamy element, składamy z powrotem, no i już jest. I widzicie, sprytnie przemycone, wygląda bardzo dobrze, ładnie tak naprawdę ten element się prezentuje. Jeżeli miałby składać Kapa do kupy, to może spokojnie to zrobić bez żadnego wysiłku. I spójrzmy na drugie akcesorium. To jest schowane z kolei w drugiej ręce i otwieramy ją w taki sam sposób. I po otwarciu jej otrzymamy taki oto peg. I od tego pega mamy kolejne akcesorium, czyli piłę. Piłę, którą możecie kojarzyć właśnie z walki z tą wielką ośmiornicą. Pomalowana jest w ogóle na srebrno. Znowu ten, ten element wykonany z tego samego koloru plastiku, co jego nogi. I możemy oczywiście przypiąć tę piłę do ramienia. Trzyma się znowu bardzo solidnie, więc wymaga to nieco siły, żeby ją włożyć, ale możemy ją również też obracać, jeżeli będziecie chcieli, w jakimś tam określonym zakresie. No i może on spokojnie wtedy ciachać te ośmiornice i walczyć tak samo jak walczył w Transformers The Movie, chociaż myślę, że znalazłem dla tej piły jeszcze co najmniej jedno zastosowanie.
Dzięki, Hot Rod. Nikt tak jak ty nie potrafi kroić pizzy. No! Megatron! I mówią, że to ja jestem nienormalny. Tak. Jestem pewien, że Hot Rod świetnie sprawdza się na imprezach. Ostatnim akcesorium jest oczywiście matryca przywództwa. Matryca przywództwa wydaje mi się, że jest taka sama jak w Optimusie, ale mogę się mylić, nie przyglądałem się na tyle uważnie, żeby to potwierdzić. Natomiast jest, widzicie, splamowana na srebrno, planowana na złoto, ma ten niebieski kryształek w środku, który jest przejrzysty. Od drugiej strony niestety, jak widzicie, jest dziurawa, więc nie jest wypełniona w całości. Na upartego pewnie moglibyście jakiś efekt strzału w nią wepchnąć z tej strony, żeby tak zionęła tą energią. Natomiast nie musicie ryzykować jakimiś tam innymi dodatkowymi efektami strzałów, ponieważ ostatnim akcesoriów jest efekt dokładnie do matrycy, który ma tutaj takie dwa piny, jak widzicie, i tymi elementami możecie przypiąć się do matrycy w jedną bądź w drugą stronę. I tym sposobem mamy matrycę, która po otwarciu wydziela to światło, żeby rozjaśnić najczarniejszą godzinę. Hot Rod oczywiście może trzymać matrycę, a może trzymać, ponieważ, jak już wspomniałem wcześniej, ma otwierane dłonie. Nie jest to może najpewniejszy chwyt, natomiast dzięki temu, że dłonie są otwierane, to możemy ją wstawić delikatnie pomiędzy palce, możemy ją spokojnie trzymać, otwierać ją, tak jak miało to miejsce w filmie Transformers The Movie i myślę, że wygląda to bardzo dobrze. Jeżeli chodzi o akcesoria, to mamy właściwie wszystko, co do Hot Roda moglibyśmy chcieli dostać. Może gdybyśmy jeszcze dostali małego Daniela, to byłoby super. O to, że nie dostał wędki, tak jak Masterpiece, płakał za mocno nie będę, bo sam szczerze mówiąc nigdy nie uważałem, że była mu do czegokolwiek potrzebna. Natomiast pozostałe akcesoria bardzo mi się podobają i cieszę się, że dostaliśmy je w zestawie. Spójrzmy może jeszcze na szybko, jak wygląda na naszej podstawce. Tak więc, jak wspomniałem, dostajemy w zestawie podstawkę inspirowaną Unicronem. No i rzeczywiście, jak widzicie, go postawimy tutaj, no to faktycznie zaczyna dobrze wyglądać. Bardzo ładnie kontrastuje z tym ciemnym tłem to, że właśnie jest w takich jasnych kolorach. Dobrze, przejdźmy do pozowalności, bo tutaj Hot Rod faktycznie potrafi zaimponować. I zaczynając od dołu, mamy wychył w stopie, nie jakiś wielki, ale absolutnie wystarczający. E, mamy wysunięcie stopy w jedną stronę i w drugą. Do przodu działa całkiem nieźle, do tyłu za dużego zakresu nie mamy. Mamy dalej podwójne zgięcie w kolanie, tutaj bardzo duży zasięg ruchu. Mamy obrót w udzie, bardzo sztywny, jak widzicie. Mamy jedną oś, mamy drugą oś. Druga oś, jak widzicie, idzie ze spódnicą. Co ciekawe, z tyłu ta spódnica jest yy, troszkę mniejsza, bo ten front dodatkowo maskuje część krocza. Tak więc troszkę inaczej wygląda z tyłu, troszkę inaczej wygląda z przodu.
Dalej mamy obrót w pasie. Brakuje schylenia się w pasie, ale myślę, że w tej klasie rozmiarowej nikomu to nie powinno przeszkadzać. Głowa jest na stawie kulkowym, więc możemy ją tak naprawdę obracać w pełnym zakresie. Jeżeli chodzi o ręce, tu jeden minus, one się wklikują w tę pozycję, jak widzicie, i potem dosyć ciężko go wystawić, żeby faktycznie pewnie tą rękę odsunął, więc ona będzie miała tendencję do wracania w dół. Jak ją z kolei otworzycie bardziej, no to wtedy się blokuje w tym miejscu i ciężej, żeby schodziła poniżej tego poziomu. Da się oczywiście ustawić troszkę inaczej, natomiast nie jest to takie pewne. Ale idzie ona spokojnie do góry, jak widzicie, więc staw dosyć rzadko spotykany w Transformerach. Oprócz tego mamy staw motylkowy do przodu, co jest kolejnym bonusem bardzo rzadko spotykanym w Transformerach i bardzo mi się podoba, że to tutaj jest. Mamy obrót w tej osi jeszcze dodatkowo, a poza tym mamy zgięcie w łokciu, trochę ponad dziewięćdziesiąt stopni i pełen obrót w łokciu, obrót w nadgarstku, no i te otwierane palce, o których wspomniałem wcześniej. Tak więc zasięg ruchu jest naprawdę przyzwoity i pozwala to na bardzo dobre zaprezentowanie modelu właściwie w każdej pozycji. No dobrze, porównajmy Hot Roda z kilkoma innymi figurkami i zobaczmy, jak wygląda na ich tle. Siege Sideswipe, Earthrise Optimus Prime, Buzzworthy World War Two Bumblebee, Kingdom Black Arachnia, Kingdom Optimus Primal, Kingdom Cyclonus, Titans Return Hot Rod, Animated Hot Rod, Power of the Primes Hot Rod, Classics Hot Rod i na koniec pluszowy lisek oraz dla bezpieczeństwa lampka rowerowa. Jesteśmy już wprawdzie po porównaniach, ale jeszcze na chwilkę do nich wrócę, żeby zwrócić wam uwagę na jedną rzecz. Poprzedni najlepszy klasyczny Hot Rod to tak naprawdę wciąż był klasyk. Przepaść jest tutaj między tymi figurkami okrutna. Ten model długo był dobrym modelem i mimo że miał kilka późniejszych wersji, to wydaje mi się, że wciąż wiele osób trzymało klasyka, dlatego że i tak najbardziej mi się podobał. Ten model wygląda jak Hot Rod z filmu. Ten model wygląda jak jakaś tam reinterpretacja. Widać, jak wiele różni te modele, jak bardzo do przodu poszła inżynieria, jak bardzo do przodu poszła stylistyka między tymi figurkami. I tu na chwilę wezmę jeszcze Optimusa, konkretnie wersję Earthrise, ponieważ pewnie z nią będzie chcieli najczęściej pokazywać Hot Roda. Myślę, że jest super. Jest odpowiednio niższy, bardzo dobrze pasuje stylistyką. Podobna jest jakość wykonania, podobne są tak naprawdę materiały. Ten może troszkę bardziej plastik jest matowy, ten nieco bardziej błyszczący, natomiast no, Hot Rod był raczej sportowym samochodem, dlatego ten błyszczący plastik nikogo tu nie powinien dziwić. Natomiast widzicie, bardzo dobrze te modele do siebie pasują. Fajne jest to, że nie ma tak dużo portów na tych figurkach, są troszkę bardziej dyskretne, lepiej schowane, więc dlatego też on jest troszkę czystszy i to mi się podoba. I coś, co Was jeszcze pewnie zainteresuje, porównanie z Cyclonusem z Kingdom. Tutaj chyba nawet jeszcze bardziej te modele do siebie pasują, głównie dlatego, że w Cyclonusie już nie mamy też tak wielu portów, podobnie jak w Hot Rodzie. One spokojnie mogłyby wyjść jako jedna linia i nikt by się tutaj nie kłócił. Podejrzewam, że Cyclonus wyszedł w ramach Kingdom, dlatego że on będzie jedną z postaci, które pojawią się w animacji Netflixowej i dlatego pewnie wyszedł w ramach tej linii, natomiast Hot Rod zapewne się nie pojawi i dlatego wyszedł jako Studio Series osiemdziesiąt sześć. Natomiast jeżeli chcielibyście kupić wersję Kingdom i dodać sobie Studio Series osiemdziesiąt sześć, myślę, że spokojnie te modele będą do siebie pasować. No dobrze, uporządkujmy plan.
I pokuśmy się o kilka słów podsumowania. To figurka, która marzyła mi się, odkąd oglądałem jako dzieciak Transformers The Movie. Marzyła mi się figurka Hot Roda. I to figurka Hot Roda, która wyglądałaby właśnie tak jak w filmie. I to jest ta figurka. To jest model, który wreszcie po wielu latach oczekiwań sprostał moim wymaganiom. Sprostał temu, czego oczekiwałem. Prostego Hot Roda z fajną transformacją, z ładnymi obydwoma trybami, z akcesoriami, które pojawiły się w filmie, najważniejszymi, dodatkowymi kilkoma gadżetami, których tak naprawdę nawet nie potrzebowałem, ale cieszę się, że są. I przede wszystkim jest to bardzo solidny model, który ma prezencję postaci. Kiedy na niego patrzycie, nie ma żadnej wątpliwości, że to jest Hot Rod. I to nie jest jakiś kompromis. To jest Hot Rod bez dwóch zdań. Ma kilka swoich drobnych wad, natomiast są one tak drobne, że nawet nie będę o nich wspominał, bo na tle wszystkich innych wcześniejszych wydań jest to zdecydowanie najlepszy Hot Rod. Tak więc jeżeli jeszcze go nie macie w swojej kolekcji, a jesteście fanami z Transformers The Movie, czy w ogóle Transformerów z pierwszej generacji, to zdecydowanie musicie go mieć, bo po prostu nie widzę żadnej innej figurki, która zbliżyłaby się do tego poziomu i tak dobrze go oddała w tej klasie. I nawet jeżeli chcielibyście wziąć Masterpiece'a, to w mojej opinii nie da on wam tyle frajdy, co ten model. Jest po prostu tak dobry. Jeszcze raz dziękuję Hasbro Polska za udostępnienie mi tej figurki i spełnienie mojego kolekcjonerskiego marzenia sprzed wielu lat, bo bardzo mi się ten model marzył. Mam nadzieję, że ta recenzja wam się podobała. Jeżeli tak, dajcie mi znać, napiszcie w komentarzach, powiedzcie, co wam się w tej figurce nie podoba, co wam się podoba, jestem ciekaw też waszej opinii. Komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie, wpadajcie na maniacy figurek kropka p l, wpadajcie na oficjalny profil Hasbro na Facebooku, a ja dziękuję wam bardzo za oglądanie i jak zawsze do zobaczenia.
This is David Kaye, better known as Megatron, leader of the Predacons. Don't forget, subscribe to Gladky's YouTube channel, or we will hunt you down. Do it! Megatron, terrorize! Predacon out.